Suma długości krawędzi graniastosłupa prawidłowego czworokątnego wynosi dwanaście razy pierwiastek z trójki. Mamy wyznaczyć największą z możliwych objętość tego graniastosłupa, a wynik mamy zapisać w najprostszej postaci. Oto rysunek przedstawiający taki graniastosłup. W podstawach mamy kwadrat, czyli mamy łącznie osiem krawędzi o takiej samej długości a i jeszcze cztery krawędzie boczne o takiej samej długości b. Możemy interpretować te krawędzie jak wysokość graniastosłupa. Od razu zapiszmy warunek z sumą długości krawędzi. Mamy tutaj osiem razy a plus cztery razy b, co jest równe dwanaście razy pierwiastek z trójki. Po podzieleniu obu stron tego równania przez cztery dostaniemy b, więc wyznaczmy b. B jest równe trzy pierwiastki z trójki minus dwa razy a. Wyznaczamy wzór na objętość. Początkowo to jest pole podstawy, czyli a kwadrat razy wysokość, czyli b. Podstawmy w miejsce b uzyskane wyrażenie, co daje a do kwadratu razy w nawiasie trzy pierwiastki z trójki minus dwa razy a. Mamy wielomian trzeciego stopnia, który warto przedstawić w postaci sumy algebraicznej, ponieważ za chwilę będziemy wyznaczać pochodną. Dostaniemy minus dwa razy a do potęgi trzeciej, dodać trzy pierwiastki z trójki razy a do kwadratu. To teraz wyznaczmy dziedzinę tej funkcji. Rozpoczynamy oczywiście od zera, ponieważ a może być dowolnie małą liczbą dodatnią. Ale nie może być dowolnie dużą liczbą, skoro suma długości wszystkich krawędzi jest ograniczona. Aby wyznaczyć kres górny na a, podajmy tutaj kres dolny na b, czyli zero. I wówczas osiem a jest równe dwanaście razy pierwiastek z trójki, więc po podzieleniu przez osiem dostaniemy a równe trzy drugie pierwiastka z trójki. I to jest drugi koniec przedziału dziedziny, oczywiście nieosiągalny w tym sensie, że nie możemy tej dziedziny, tego przedziału w tym końcu domknąć. To musi być przedział otwarty. Mamy zatem dziedzinę. Jeszcze zapiszmy wprost funkcję jednej zmiennej minus dwa a do potęgi trzeciej plus trzy pierwiastki z trójki razy a do kwadratu. I przy takim prostym wielomianie bez problemu wyznaczamy pochodną tej funkcji. To będzie trzy razy minus dwa razy a do kwadratu, czyli minus sześć razy a do kwadratu, dodać dwa razy trzy, czyli sześć razy pierwiastek z trójki razy a do potęgi pierwszej. Od razu wyłączmy przed nawias minus sześć razy a, co daje w nawiasie a odjąć pierwiastek z trójki.
Z takiej postaci iloczynowej już bez problemu wyznaczamy miejsca zerowe pochodnej. Po pierwsze to jest a równe zero z pierwszego czynnika, ale ta liczba nie należy do naszej dziedziny, bo to jest lewy koniec przedziału otwartego. Mamy też drugie miejsce zerowe z nawiasu, to jest pierwiastek z trójki i tym razem ta liczba należy do dziedziny, bo dziedzina sięga do półtora pierwiastka z trójki. Do dalszej analizy warto przedstawić szkic wykresu pochodnej, a to jest fragment odpowiedniej paraboli. Ramiona są skierowane ku dołowi. Rysujemy tylko ten fragment, który wypada w naszej dziedzinie. Formalnie nic poza tą dziedziną nas nie interesuje. Tutaj mamy wykres pochodnej v' od a. Jedyne miejsce zerowe to pierwiastek z trójki i początkowo pochodna przyjmuje wartości dodatnie, a na prawo od miejsca zerowego już przyjmuje wartości ujemne. I to jest charakterystyczna zmiana znaku dla maksimum lokalnego funkcji. Zapiszmy te dane w tabelce. W pierwszym przedziale pochodna jest dodatnia, w drugim ujemna. Tu mamy miejsce zerowe, czyli funkcja w pierwszym przedziale rośnie, a w drugim przedziale maleje. To daje maksimum lokalne w pierwiastku z trójki, a przy takiej monotoniczności tej funkcji to maksimum lokalne jest przecież maksimum globalnym. Możemy napisać, że v od pierwiastka z trójki jest na pewno większe niż v od a dla a należącego do dziedziny i a różnego od pierwiastka z trójki. Stąd już jasno wynika, że największa możliwa objętość to jest właśnie objętość dla pierwiastka z trójki, nasze maksimum lokalne, które możemy obliczyć prosto, podstawiając tutaj pierwiastek z trójki pod a. Mamy minus dwa razy pierwiastek z trójki do potęgi trzeciej daje trzy pierwiastki z trójki. Do tego dodajemy trzy pierwiastki z trójki pomnożone przez pierwiastek z trójki do kwadratu, czyli mnożymy przez trzy. To daje v max równe dziewięć pierwiastków z trójki minus sześć pierwiastków z trójki. Dostaniemy trzy pierwiastki z trójki. Oczywiście objętość możemy też uzyskać wprost z tego wzoru, tylko najpierw musimy wyznaczyć b. trzy pierwiastki z trójki minus dwa pierwiastki z trójki daje pierwiastek z trójki, czyli dostaniemy a. A to oznacza, że mamy do czynienia z sześcianem, jego objętość to jest a do potęgi trzeciej, czyli no właśnie trzy pierwiastki z trójki.